Chorzów nie ma polityki, metropolia nie ma, bo nie jest miastem, ale i jedno i drugie, drugi podmiot robią dużo w związku z rowerami i jakieś działania rowerowe prowadzą. W raporcie jest, że polityki rowerowe nie przyniosą rezultatu, to być może w ogóle nie potrzebujemy polityk rowerowych.
Tak daleko bym nie szedł, natomiast już z tej krótkiej rozmowy wychodzą dla mnie ciekawe wnioski. Pan powiedział, że metropolia ma studium, a żadne z miast metropolii w ankietach nie przyznało się do tego. Nie wiem, być może, że to studium powstało niedawno, przed trzydziestym pierwszym grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku było. Żadne miasto. Żadne miasto nie przyznało się, że jest jakieś studium. Pierwsze słyszę jako autor raportu. I to, o,
Być może rozumiem tak jak ja.
i to jest moim zdaniem jeden z podstawowych problemów i dobrze, że on wyszedł na samym początku. Zwłaszcza, że to miasta mają, jak pan powiedział, robić. Prawda? Jeżeli miasta, pytaliśmy się pięciuset polskich miast, żadne miasto Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii nie przyznało się do tego studium. Podobnie żadne miasto Dolnego Śląska nie przyznało się do dolnośląskiej polityki rowerowej. Żadne miasto śląskie nie przyznało się do śląskiej polityki wojewódzkiej, z wyjątkiem Lublińca, który jest bardzo precyzyjnie przeanalizowany. A I moim zdaniem z tego należałoby wysnuć bardzo daleko idące wnioski. Odpowiem nie wprost, podając przykład Dolnego Śląska, dlatego że mam wrażenie, że wiele osób dość naiwnie patrzy na Dolny Śląsk jako przykład Wrocław, prawda? Koledzy z Dolnego Śląska zażądali dolnośląskiej polityki rowerowej. Marszałek zgodził się, zlecił Instytutowi Rozwoju Miast, przepraszam bardzo, Instytutowi I R T, Instytut Rozwoju Te- Terytorialnego we Wrocławiu. Napisali tą politykę i uchwała zarządu województwa brzmi w ten sposób, że politykę rowerową Dolnego Śląska realizują gminy. Muszą przygotować koncepcję, zbudować trasy regionalne, wojewódzkie. Jest jeden problem. Gminy nie mają obowiązku nawet przeczytać tej polityki. Po prostu. Nie to, że zachwycić się i ją wykonać, tylko nie mają obowiązku przeczytać. Ja nie mam tutaj łatwej odpowiedzi, bo nie znam dokładnie struktury instytucjonalnej czy nawet ustrojowej Górnośląsko-Zagłębiowskiej metropolii. Natomiast wiem, że Dolny Śląsk dzięki tej uchwale zarządu województwa z roku dwa tysiące siedemnastego dzisiaj jest dwadzieścia lat za Małopolską i dwadzieścia lat za Pomorzem Zachodnim.
I dopóki nie odwoła tamtego, tamtej uchwały Zarządu Województwa Dolnośląskiego, to nawet nie ma szans, żeby zacząć gonić, bo w tej chwili oficer rowerowy Dolnego Śląska pielgrzymuje błagalnie po samorządach Dolnego Śląska, żeby one przeczytały, zachwyciły się i wyskoczyły z pieniędzy i zbudowały trasy, które Zarząd Województwa Dolnośląskiego wskutek nacisku organizacji rowerowych przyjął uchwałą <laughs> Zarządu Województwa. Także może nie jest do końca tak, że nie potrzebujemy polityki, tylko ona musi być dobrze i w sposób prawidłowy umocowana formalnie. To nie jest tak, że my sobie zapiszemy coś, a ktoś ma to zrobić, tylko ktoś nawet tego nie musi przeczytać. Prawda? Jeżeli żadne miasto się nie przyznało do, do tego studium, to być może, że ono po prostu no, leży w szufladzie. Prawda? Prawda będzie też w momencie, kiedy trzeba będzie rzeczywiście zbudować, bo na razie, rozumiem, koncepcje są budowane. Jak będzie rozstrzygnięty pierwszy przetarg, to zobaczymy. Tyle jeśli chodzi właśnie o sens polityki. Polityka jest wtedy, kiedy możemy coś sfotografować, co powstało w związku z tą polityką i jeszcze wykazać związek przyczynowo-skutkowy.
To jeszcze tylko dopytam, to pewnie będzie krótka odpowiedź, czy był pan zdziwiony tym, tym zdaniem, że te polityki rowerowe w polskich miastach nie przynoszą rezultatów?
Nie, to jest dość oczywiste. To nie jest zresztą tylko i wyłącznie polski problem. O, na Velocity w Lipsku w tym roku sekretarz, jeżeli dobrze pamiętam, E C F-u wskazywał, że żadna narodowa strategia rowerowa nie przyniosła efektu. To nieprawda, bo akurat holenderska tak, tylko że Holandia ją miała, jak przyniosła efekt, to skończyła, a potem miała znowu i tak dalej. Trzeba bardzo mocno uważać i schodzić na ziemię. Jeżeli mamy strategię, która nie wiadomo kogo obowiązuje, czy politykę, jeżeli nie ma w tej strategii żadnych konkretów, nie wiadomo jaki problem chcemy rozwiązać, no to równie dobrze jej może nie być. Natomiast z drugiej strony też trzeba pamiętać, że ogromna większość, moim zdaniem to też jest bardzo duży problem, kto wie czy nie większy, bo polityki <laughs> zadeklarowało kilkanaście miast, uchwały Rad Miasta siedem. Większość, w ogóle nie wiadomo miast w Polsce, dlaczego buduje drogi dla rowerów. Nie ma tego nawet w studium uwarunkowań.